Siemanko, siemanko. Dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób najłatwiej, najtaniej wykonać hybrydy narodowe. Za wykonanie tego SBC dostaniemy paczkę, dużą paczkę rzadkich piłkarzy, czyli paczkę za 100 tysięcy monet, tam jest 24 rzadkich zawodników, także naprawdę opłaca się jak najszybciej zrobić te wyzwanie. Jeśli chcesz kupić monety do EA FC 24 w szybki i bezpieczny sposób, u7buy.com to najlepsze miejsce w internecie. Monety otrzymacie już 10 minut od zamówienia. Pamiętajcie, aby wpisać kod KLIP, aby otrzymać 6% zniżki. Link w opisie. Koszt tych wszystkich czterech SBC tak szacuję mniej więcej między 12 a 15-16 tysięcy monet. Oczywiście zaczynając od zera, tak? Jeżeli nie macie w ogóle żadnych kart w klubie i wszystkie musicie kupić na rynku, mniej więcej tyle by to kosztowało, tak sobie tak zliczyłem. Po prostu na chwilę obecną na rynku taki jest koszt mniej więcej wykonania tego SBC, czyli myślę, że nie są to wygórowane jakieś stawki, nie powinno to sprawić jakiegoś dużego problemu, zwłaszcza że kilka kart, które są używane tutaj w tych moich przykładach, mogą być zastąpione przez każdą inną kartę, jaką macie tam w klubie. Zwłaszcza te karty, które nie dają zgrania, tak? Gdzie są te wykrzykniki właśnie przy karcie, to znaczy, że praktycznie każdy zawodnik o podobnej narodowości i podobnej ocenie będzie również pasował, nie musi być dokładnie ten sam. Także słuchajcie, zaczniemy sobie od góry, będę przejeżdżał po każdym zawodniku, pokażę zawodniku po kolei, żebyście mogli sobie zobaczyć nazwę zawodnika, ocenę i tak dalej, i tak dalej. Także możecie sobie powolnić to wideo na 50%, jeżeli chcecie, albo po prostu sobie spacją zatrzymywać, czy tam przyciskiem <laughs> palca na ekranie, żeby spokojnie sobie spisać każdego zawodnika. I tak jak wspomniałem, koszt tego akurat SBC, tego pierwszego, to chyba 3500 monet. Oczywiście są dwa rynki, tak? Jest rynek PC-ta, jest rynek konsol, także tutaj te ceny mogą się troszeczkę różnić, aczkolwiek większość z nich kupicie z rynku po najniższej cenie, czyli po cenie wyjściowej. I tak naprawdę możecie jeszcze troszeczkę za... A, tu już się powtarza Gytkjaer, także część pewnie tych kart możecie kupić po prostu na licytacji, tak? Gdyż jest ich pełno, pełno na rynku, zwłaszcza w czwartki i w piątki po wyjściu jakiejś nowej promocji zawsze tych kart na rynku będzie jeszcze, jeszcze więcej. Także tak wygląda finałowa czwórka. Teraz przejdźmy do szóstki najlepszych. To też jest bardzo łatwe SBC. Tutaj Gytkjaer akurat się powtarza dwa razy, ale akurat tak po prostu pasował do składu. Także słuchajcie, starajcie się te karty po prostu kupować na licytacjach, zawsze troszeczkę się przyoszczędzi.
Nie mówię, że to są jakieś tam wielkie, wielkie oszczędności, ale zawsze tam 50 monet na każdej karcie, biorąc pod uwagę wszystkie karty w tym SBC, no to jednak troszeczkę tych monet można sobie zaoszczędzić. Zwłaszcza mówię, na początku gry wszystkie monety są ważne. A tak naprawdę wiadomo, że te paczki już od zeszłego roku, te paczki z tego właśnie SBC całego są po prostu niewymienne, także tutaj tych monet już po prostu <laughs> w żaden sposób nie odzyskamy, ale możemy w łatwy sposób sobie po prostu ulepszyć składzik. Także tak wygląda szóstka najlepszych i dwie takie bardziej już trudne, dwa bardziej trudne wyzwania, czyli elitarna ósemka. Lecimy od... Tutaj sobie oczywiście też możecie zobaczyć, jak skład mniej więcej wygląda koncepcyjnie. Możecie oczywiście zamieniać tych zawodników na innych. Różnych możliwości jest wiele, żeby te składy tutaj ułożyć. Ja po prostu wybrałem takie karty, które nie są przepłacone jeszcze na rynku, bo jak wiadomo, karty, które ludzie tam potrzebują do tych SBC i układają pod nich składy i gdzieś tam wrzucają w internecie, no to często są po prostu o zawyżonych cenach, tylko po to właśnie, żeby ludzie wybierając dany skład i kopiując ten skład musieli przepłacać, żeby tam jakąś jedną kartę kupić, nie wiadomo za jaką kwotę, która w ogóle tyle nie jest warta. Także wybrałem takie składy, których ceny po prostu są normalne na rynku, czyli praktycznie wszystkie są po minimalnej cenie na rynku. Także tutaj raczej nie przepłacicie. No chyba że naprawdę milion osób naraz będzie robiło to SBC, ale wiecie, tych kart po prostu zwykłych na rynku jest mnóstwo, co chwilę się pojawiają nowe, mnóstwo jest otwieranych paczek na początku FIFA, za FIFA Points i tak dalej, i tak dalej, także tego jest naprawdę mnóstwo. Także elitarna ósemka wygląda w ten sposób. Za tą elitarną ósemkę dostaniemy paczkę rzadkich piłkarzy, czyli jeszcze paczkę za 50 tysięcy. Tutaj wcześniej była paczka mieszana, paczka piłkarzy, no to nie najlepsza, ale mała złota paczka piłkarzy Prime to już jest troszeczkę lepsza. No ale te dwie ostatnie paczki, no to naprawdę już konkretne, czyli paczka rzadkich piłkarzy, czyli za 50 tysięcy i za 55 tysięcy jest paczka za ostatnie wyzwanie i jak je wykonamy, no to dostajemy jeszcze tą paczkę za 100 tysięcy. Także suma tych wszystkich paczek przekracza 200 tysięcy monet, także moim zdaniem naprawdę, naprawdę się opłaca. No i lecimy dookoła świata. To jest już ostatnie SBC z tej grupy, czyli mamy tutaj Taremiego, tutaj jest zawodnik Dia, tutaj już musimy dawać troszeczkę wyżej ocenionych piłkarzy, tutaj wysokie są wymagania odnośnie ratingu tego całego składu. Także tutaj kilku zawodników wyżej ocenionych trzeba już dać. Ale myślę, że jak otworzycie kilka pierwszych paczek, no to kilku takich zawodników na pewno też traficie. Także opłaca się to robić SBC, zwłaszcza jak już kilku piłkarzy macie. Otworzycie kilka paczek, Pogracie kilka wyzwań, kilka meczy, kilka wyzwań zrobicie, nawet automatycznie, bo grając mecze praktycznie kilka rzeczy się już samych poodblokowuje. Także kilku zawodników na pewno będziecie mieli w składzie, nie będziecie musieli kupować wszystkich. Tak więc jeszcze troszeczkę zmniejszy się Wam ta całkowita cena za całe te wyzwanie. Także tak wygląda ostatnie wyzwanie dookoła świata. Gdy je zgłosimy i zgłosimy wszystkie cztery w sumie, to dostaniemy paczkę za 100 tysięcy monet, no i tam to na pewno musicie już coś fajnego trafić. Na start FIFA na pewno taka paczka to duża szansa, żeby ulepszyć sobie składzik i dobrze zacząć grę. Także to by było na tyle dzisiaj. Dzięki wielkie, trzymajcie się, na razie.